Dzisiaj próbuję prześledzić rozwój pąków na fidze, na perecie. Tutaj mamy taki świeży w miarę pąk. Widać taki przedziałek trochę, że to są dwa zlepione pąki. Czyli jeden będzie na owoc, a drugi będzie na gałązkę. I z czasem one zaczną puchnąć i tu widzimy właśnie już takie lekko spuchnięte te pączki. Tutaj będzie już widać, że jeden się szykuje już do wzrostu, jest większy, drugi został trochę w tyle. Mam nadzieję, że to widać. Ok. W następnej fazie już widać też, że mamy małą figę. Tutaj prawdopodobnie, choć głowy jeszcze za to nie dam. Tak to wygląda na takiej perecie. No a później wiadomo, że te pączki wyglądają tak. Jeszcze później tak. Ok. Mam nadzieję, że to było pomocne. Ta informacja jest bardzo ważna przy figach, ponieważ od tego, czy mamy takie podwójne pąki, czy nie, zależy, czy wiosną należy zrobić obłamywanie wierzchołków pędów, czy nie. Ale o tym wszystkim już było w pierwszym filmie o figach. Także odsyłam Was tam. Na razie.